Cześć, z tej strony Mariusz, a przed wami znowu Rocket League, ale nie taki zwykły, bo z Teofelesem.
Cześć, hej.
I mamy specjalne wydarzenie o nazwie Radical Summer Event. Niechaj będzie i tak. I z czym to się je? Z czym to się je? Jak widzicie, macie tutaj wydarzenie specjalne w opcjach i kasety, które udało mi się zebrać w liczbie pięciuset trzydziestu ośmiu. I co można z tymi kasetami robić? No tutaj, jak widzicie, macie opis tego wydarzenia i mamy możliwość odebrania nagród. I nagrody są związane z filmami, z popkulturą lat osiemdziesiątych. Macie tutaj hoverboarda z Back to the Future, czapkę Martiego, czapkę Slota, e, co tutaj jeszcze z Karate Kida opaskę, mm, Cobra Kai. Nie wiem, tej serii nie znam. Kuba, coś ci to mówi?
Mm, niestety nie.
Okej, trzeba będzie to nadrobić. E, dopalacz z Ghostbusters, czyli taka typowa ektoplazma. Zobaczcie na kółka z E T. Cudownie. Kółka z Ghostbusters, czyli klasyka.
Mm.
Złote jajko. Co to jest za złote jajko? To już wam tłumaczę. Złote jajko to jest możliwość, to jest jakby skrzynka, która nie potrzebuje klucza, żeby wyciągnąć jakąś nagrodę. Więc jest limit takich pięć, pięć sztuk. No i można sobie wziąć poziom doświadczenia wyżej, ale raczej z tego nie skorzystam. A jako że lata osiemdziesiąte to jest moja ulubiona epoka, tak obiecałem sobie, że wyciągnę wszystko, co się da z tego eventu. Ale to nie koniec, bo hity filmowe z lat osiemdziesiątych to jest jakby pierwsza część tego eventu, a będzie, jak widać, jeszcze trochę tego. Będzie kultura lat osiemdziesiątych, będzie telewizja z lat osiemdziesiątych, więc tych przedmiotów będzie jak najbardziej więcej. A za osiemnaście dni pierwsza tura tych itemów zniknie i pojawi się nowa. No ale dobrze, dobrze. Co w związku z nowym trybem? W związku z nowym trybem pojawił się, um, pojawiło się polowanie na duchy, czyli taki limitowany tryb, który potrwa sześćdziesiąt dni bodajże, chociaż wydaje mi się, że chyba nie, bo przewidziane są jeszcze dwa inne tryby. No ale myślę, że nie ma co przedłużać i chyba sobie rozpoczniemy, co? Taki tryb na duchy. Czy...
Jasne.
A, no i może coś nowego pokażemy, co się pojawiło przy okazji tego eventu, a mianowicie jest to auto, które zapewne poznajecie już po samym logo na drzwiach, czyli pojazd łowców duchów, pogromców duchów. No i w sumie, w sumie tyle. Pojawiło się a propos niego parę dodatkowych itemów, takich jak koła, specjalny dopalacz, specjalna eksplozja po golu, która jest rewelacyjna. No w sumie to wam pokażę Co prawda nie w meczu, bo dzisiaj przewidziałem inny tryb, ale zobaczcie. No, jest to do, doskonale znany piankowy ludzik. Jeżeli ktoś oglądał sagę Ghostbusters, ten wie. No dobra, to, to jedźmy. To jedźmy z trybem polowania na duchy. Troszeczkę zwlekałem z tym filmem, bo event pojawił się o wiele wcześniej, już w poniedziałek, a mamy aktualnie czwartek, no ale, ale w końcu zebrałem się, żeby to nagrać i, i zobaczcie, jak to wygląda. Kuba, może podpowiesz tak mniej więcej, na czym polega ten tryb, bo już grałeś, już wiesz.
E, tak, grałem, że wiem. Po prostu <clears throat> mamy jakby swoje pola, tak jak było w sumie, bazując na, na filmie e, Pogromcy Duchów.
Mhm.
Um, też będziemy tutaj podczas gry posiadać promienie, którymi będziemy zaciągać tą piłkę i utrzymywać ją. No i trzeba ją wprowadzić do tutaj pola przeciwników i utrzymać ją co najmniej, znaczy w sumie dwie sekundy trzeba ją utrzymać,
Mhm.
żeby otrzymać punkt. Oczywiście wybijając, wybijając piłkę, jak już tam przeciwnik ją wprowadzi, otrzymujemy, otrzymujemy save'a.
No i to by było na tyle. Tak, to można bronić. To się chyba zaraz źle skończy dla nas. Chociaż...
A na razie
Chyba gol. No niestety. Ale jest tutaj fajna taktyka. Przynajmniej pierwszego dnia działała. Jeżeli chodzi o, o obronę, to wystarczy czekać przed polem i po prostu wybijać piłki. Ale no niestety ludzie są już mądrzejsi, bo to już tak jak powiedziałem, tak, zaczęli niszczyć tak zwanych bramkarzy, obrońców.
mi zaczęli niszczyć. O. <clears throat> No i,
No i znowu musimy bronić.
no i w sumie jeszcze po każdej, po każdej obronie to te nasze pole, to te pole, które wyłapuje piłki, piłkę znika na chwilę.
Tak, żeby mieć czas na wybicie.
Ojej.
Jak to się stanęło?
Ja właśnie nie wiem, jak to się stanęło, że ono tak nagle poleciało.
Dobra, i najlepiej od razu skakać i lecieć. No, już nie starczyło czasu na promień.
Oj.
Już lecę na odsiecz. No ale dobra. Ten nasz randomowy gracz daje sobie radę.
Oj.
Turbulencje.
Tak, niestety. Normalnie piłka liże krawędź tej, tej sfery, tam, tej strefy.
No. A, no jeszcze to też jest, co jest bardzo irytujące, też na przykład dla mnie bynajmniej, to że piłka się nie toczy cały czas, tylko,
Późno.
um, tylko po jakimś czasie się po prostu zatrzymuje.
Czyli taka piłka troll trochę.
No.
No i jest to tryb dosyć chaotyczny. To, to jest bardziej ciekawostka niż, niż miał być to jakiś tryb, gdzie występowałyby jakieś rangi czy,
Mm.
czy jakieś inne nagrody, bo niestety.
Ale bardzo, bardzo fajnie, że coś takiego stworzyli.
Oczywiście. No, niewiele zabrakło do bramki kontaktowej.
Trybler.
Oczywiście. Oj, oj, oj. Zanosi się na trzecią.
Mm. Ale oni to wychwytują.
Ciągną to ostro. No. No i trzecia. No, ciężko stwierdzić, ciężko stwierdzić, czy można tu określić jakąś strategię.
No i właśnie wydawało mi się, że ją wybiłem.
Myślę, że tak, ale wiadomo, jak jest trzyosobowy skład, to lepiej. Teraz pytanie, czy opłaca się już bronić, czy atakować? No, przewaga. Dwa promienie do jednego.
Ech.
No, powiem ci, że chyba nasz współgracz Wegel nie jest najlepszy. Zwłaszcza po tym, co tu zobaczyłem.
On przefrunął obok, czy, czy co?
Nie, założył mi takiego P I T, taki policyjny chwyt, można powiedzieć.
Mhm.
I No i co tu poradzić? O, dobra trajektoria. Jak to jest, że jego promień był silniejszy, no? No, zabrakło dosłownie chwili, żeby ją tam wprowadzić.
Czyżby?
Nie.
No.
No, to jest chyba jedyny tryb, gdzie obrona jest najważniejsza.
<clears throat> No owszem.
Ważniejsza od samego ataku. No nic, no. Może drugi mecz będzie lepszy. Piękne połączenie, arbuz i ogórki.
Ale, ale koncept na pewno wszyscy zrozumieją i zobaczą.
No, pięknie. Żółty Guardian wraz ze sto czterdziestym poziomem Rocket Passa. Nie można narzekać. No właśnie, wspominałem o kasetach, jak je zarobić. Można je zarobić grając w tryby online. Czyli właśnie takie jak ten, jak hokej, rumble, koszykówka, albo zwykły soccer, albo dropshot. Co tam zagracie, byleby online, za to dostaniecie kasety. No i wiadomo, że im lepiej pójdzie wam mecz, tym, tym więcej tych kaset będzie. Tak, ten trening jest super, no po prostu ta piłka jest jak w, jak w kiślu, jak w kisielu, jak to się mówi.
Retarded.
Jak w smole. Niech będzie, no. Tak bezpiecznie. Potem gramar na, naziści nas, wiesz, dojadą.
Dojadą.
To
<clears throat> No dobra.
nie ma co ryzykować. To ja będę taki cofnięty. Ale jednak z taką zachętą na kontrę.
O.
O właśnie, teraz było widać ten moment, że piłka po prostu się zatrzymała. Pięknie, pięknie, ale niestety już przejęli. Dobra, we dwóch to byliście silniejsi. Tylko no właśnie, to tryb, który wymaga zgrania, bo trzeba jednak jechać w jednym kierunku, jak się już trzyma piłkę.
Mm.
No fajnie, fajnie.
Dobra, postawiłeś na swoim i będzie. No i pięknie.
No i czasami się udaje.
No i bronimy wyniku.
<laughs>
Czyli dwóch przed naszym polem z naładowanymi promieniami, a jeden broniący. I tak się wygrywa te spotkania, drodzy państwo.
Spokojnie, jeszcze trzy i pół minuty.
Ja wierzę w ten mecz. O, się zamotałem. Ale dobra, nasz współgracz daje radę. Będzie.
A,
No.
to nie będzie zwykłe spotkanie.
No nie wiedziałem, że ty tak umiesz duchy łowić. Tak zręcznie.
Sam jestem w szoku.
No, pięknie. Przechwyt. Czyżby trzecia? Nie.
Się rozłączył.
Mhm. To grają w osłabieniu, bo taka ciekawostka, ale boty są naprawdę niesamowicie ułomne w tym trybie.
O mój Boże. A, miałeś okazję już rozegrać jakiś mecz z botami, czy...
Nie. Aha, w sensie z botami.
O Jezu.
Yy, tak. Niestety to była... To była udręka, bo te boty krążą w kółko przy, przy twojej własnej bramce, więc no nie muszę ci mówić.
A.
No i jest pierwszy gol. Nie wiem, ja jestem zdania, żeby tutaj jak najbardziej skakać i, i wariować w powietrzu, bo to jednak wtedy najbardziej myli przeciwnika. <clears throat> Trzeba być nieuchwytnym.
Ale w sumie, w sumie i tak jak jest, no, możesz wariować, ale i tak jak będzie w pobliżu, no to złapie cię promieniem.
No tak, tak, to prawda.
Bu. No,
No, teraz nas mocno atakują. Ale to jest przewaga jednak.
O, no to nie.
No, na potrójny promień nie ma mocny chyba. Nie wydaje mi się, żeby można było to przebić. Ale zasada jest taka, że jeżeli gracz ma piłkę na smyczy, jakby to rzec, to wystarczy w nią lekko puknąć, jakkolwiek ją dotknąć i, i taki, taki promień się zrywa.
Ta podskoczyła jeszcze. Zrywa, no.
Dokładnie.
No i co, plus to jeszcze, że ten promień, jak już złapie piłkę, to stara się ją utrzymać jakby na dziobie, na masce samochodu.
No tak. No, było blisko i bez promienia piłka by weszła. Ogólnie przy jednym rozpoczęciu gry miałem taki błąd, że od razu promień był na starcie.
A.
No, tu chyba przegrywamy tego gola, niestety.
<clears throat> No i zaczyna się robić niebezpiecznie.
Tak, bramka kontaktowa. Ale nasi prą do przodu i będzie dobrze. Teofeles, no powiem ci... Hmm.
No, dobry mecz, powiem ci, dobry mecz.
Hmm. Czujesz to?
Nie. Może po prostu dobry przeciwnik.
Tak jak ty nie lubisz trybów dodatkowych, to
No, żeż mordę już się zdenerwowałem.
już się stiltowałeś. A, minimalnie. Sorry, sorry. Przejście dla V I P-a. Taki masz apetyt na jeszcze jedną bramkę?
Słuchaj.
Gdzie strefa? Halo, ona zniknęła.
No.
Bad game. A, trzeba jeszcze zrobić tak. Wyzwanie tygodniowe, czyli powiedzieć przepraszam.
Ja już zrobiłem.
Wiele, wiele razy. A tak naprawdę to piętnaście. Jeszcze mi chyba z dziesięciu razy brakuje. A dobra, wyjdźmy sobie do menu, bo myślę, że event będzie jeszcze trwał długo i będzie można pokazywać kolejne tryby, jak tylko się pojawią. A za ten odcinek wam już serdecznie dziękuję, że byliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Rocket League. Mam nadzieję, że z Teufelesem. Trzymajcie się i do następnego razu.
Tak jest.
Cześć.
Cześć.